Kulturalne miejsce w sieci dla mnie i moich rodziców. w w w kropka qlturka kropka p l.
Co było potem? Książka Tove Jansson, napisana w pięćdziesiątym drugim roku, pojawia się w Polsce. Jest to przepiękna książka obrazkowa z ręczną kaligrafią pani Ewy Kozyry-Pawlak, z brawurowym tłumaczeniem, gdzie każda strona jest w taki sposób zaprojektowana i wycięta, że zachęca do powieści, do snucia powieści na podstawie pytania, co było potem. Jest to nasz projekt, który ma z-, na celu przybliżenie wszystkich trzech książek Tove Jansson obrazkowych i będziemy sukcesywnie je pojawiać i dru-, pojawiały się, będą drukować na rynku polskim. Forma książki jest nowatorska, nawet na, na obecne czasy, wydaje mi się. Jest to, jestem pełen podziwu, to jest niesamowita rzecz, że on, pani Tove Jansson zaprojektowała tą książkę w latach pięćdziesiątych w taki właśnie sposób. Każde wycięcie jest przemyślane, każde wycięcie pokazuje element z następnej strony, na którym trzeba zwrócić szczególną uwagę. Oprócz tego niesamowita grafika, dobór koloru, koniecznie ostatnia dziurka na okładce, która jest kluczem do opowieści.
Książka Co było potem, czyli książka o Mimbli, Muminku i Małej Mi. Rozpoczyna się, że Muminek był w lesie i wracał z zakupów, gdzie kupił dla mamy trochę mleka. Idzie, idzie, a nagle widzi, że to jest Mimbla. Siedzi na beczce i popłakuje. P- Muminek się jej pyta, dlaczego popłakuje. A ona odpowiada, dlatego, że znów mała Mi gdzieś mi uciekła. A wtedy Muminek <laughs> odpowiada na to, no to chodź, poszukamy jej. No i, no i potem mają mnóstwo różnych dziwnych przygód, a najśmieszniejsza jest taka, jak ich wciąga odkurzacz. A na końcu, gdy wracają do domu i gdy mama chce <laughs> nalać mleka, okazuje się, że po drodze zamienił się w biały ser, więc mama myśli, no to chyba zrobimy sok porzeczkowy.
Mm-hmm. Mm-hmm.